Witajcie na kanale Wszystko o Narzędziach. Dzisiaj przetestujemy, znaczy dzisiaj zrobimy unboxing tej oto kosiarki. To jest kosiarka PRMA 40 Li D2 oraz porównamy ją do tej kosiarki. To jest ta sama kosiarka, tylko sprzed bodajże 4 lat. Także zobaczymy, co to ma w pudle. Ech, tak. W pudle ma pudła. Kosz. Kosz tak wygląda. No zacny. Duży. Zapięcia. Fajnie to wygląda. O, już widzę zmiany na plus. A więc tak, co my tu mamy? To wyrzucimy. Ojej. Czy będziemy składać? A, poskładamy. Już tu widzę zmiany i to duże. Ale dobra. O, fajne tutaj myki są. Jakby to zrobić. Dobra. Popatrzmy, co ta kosiarka ma. Od dupy strony, od dołu. O, i to jeszcze to takie cieniutkie jest. Później zrobię cały chyba film z porównaniem, bo ta jest chyba solidniej wykonana, tak mi się wydaje. Ale zobaczymy. Tu jest ostre, ale tak średnio to. To jest model z możliwością mulczowania. Tutaj są... O, tu jest pojemność na baterię dwunastki. Do tej wchodzą tylko ósemki. Tu wyjdą dwunastki. Dobra. Skręcamy na takie szybkie użycie.
Nie no. To jest dużo lepszy system niż tamten. Naprawdę. Dużo lepiej się go składa. Tamten z tamtymi zawiasami to jest tragedia. Wierzcie mi, że to co chwilę się rozwalało. A więc tak, to przesadzimy. Damy tutaj. A jakieś śruby potrzebujemy jeszcze. Jakieś śruby. Śruby. No tu mamy uchwyt taki. Ciekawe gdzie. Zaraz zobaczymy. To nie będzie? Nie. Aha, to jest uchwyt pewnie do kosza. I to jest wszystko. A więc tak, pewnie to dajemy tu. Tego klipsa. Drugiego na drugie ramię damy. To odtegujemy. O. Dobra. Wydaje mi się, że to tak będzie szło. Nie. No tak, to jest śruba zamkowa. A więc tak, śruba zamkowa. Tutaj jest zamek, więc wchodzimy bezpośrednio tu. Kurczę. No, dobra. Mamy to. Teraz podkładka i motylek. Mam nadzieję, że to widać. Jejku, jaki to jest fajny system w porównaniu do tamtego. Naprawdę, elegancja. Nie no, bomba. Drugi motylek.
Drugi motylek. Pach, pach. Tutaj i tutaj. Dobra, następny klips. Moment, jak to idzie, żeby to się... O, tak damy. Złożenie, sami widzicie, że to jest bajka. Naprawdę krok naprzód w porównaniu z poprzednim. Dobra, teraz patrzmy. Aha. Patrzcie się. Wkładamy tu. A nie tak. Od dupy strony poszło. Czyli wkładamy tu. Nie wiem, które pierwsze to. O, chyba na odwrót. Jednak pierwsza. No. Żeby nie rozwalić. No tutaj nie klikło coś. No, to jest. O! No, to fatalnie wymyślili, albo ja to od dupy strony dałem. Teraz tak, jak będzie sam zaczep. Wyjmujemy to. To jest, teraz jest wersja z mulcherem. To wyjmujemy. I to jest naprawdę świetnie rozwiązane, bo tak. Sekunda. Wyjmujemy chyba tak. To wchodzi tu. Zawieszamy i jest gotowa do pracy. Idę po baterię. Wrzucamy i jedziemy. Zapodajemy ósemki. Dobra, to śmieć. Wrzucamy tu. Odpalimy. Później będą przebitki. Albo później, teraz będą. To babcię zabieramy.
A więc tak. Nie wiem, czy to będzie widać. Spróbujemy cały system. Tutaj mam ciężkie warunki oświetleniowe. Dobra. A więc tak, w starym typie, żeby włączyć, trzeba tu przycisnąć i załączyć. Pięknie, włącza się. A się nie włącza. Aha. No to pierw sobie musimy pierw sobie tryby wybrać. Mamy trzy tryby, nie wiem, czy to widać. Teraz trójka się pali. Tym przyciskiem wybieramy. Jedynka, dwójka, trójka. Damy na trójkę. Paliwa jest full. I teraz tak. Przyciskamy. O, i się wyłącza. Łaty. Faka. Znowu się wyłącza. Super. Uwielbiam takie sprzęty. Coś jest nie halo. Może coś z bateriami. Oj, oj, oj. Baterie są ok. Czyżbyśmy mieli pierwszą wtopę? Nie idzie. Chyba była niedomknięta bateria.
Dobra, kilka słów podsumowań, bo ja już wiem, konstrukcja jest fajna, bardzo fajnie się składa. 100 razy lepiej niż tą starszą wersję, nazwijmy ją babcia. Tutaj z tej strony jeszcze o tym nie powiedziałem. Z tej strony mamy wysokość cięcia trawy. Jest tutaj od 20-25 mm do 75 mm. Co mogę o tej kosiarce powiedzieć? 4 lata miałem starszą wersję. Starsza wersja mega fajna. Jeździła po takich bardzo dużych górkach, czy górkach, kopczyków, kretach. Zresztą tam dalej mam takie łąki i po prostu używałem jej tak jak nie trzeba i poszły tutaj te złącza, ale to Wam pokażę następnym razem. Czy porównanie zrobimy starej do nowej, co się zmieniło, wady i zalety. Na razie mega plus, duży plus dla Parkside'a. Kosiarka stoi za 640 zł. Ja ją kupiłem za 389 zł. Cholera jasna, to jest jeden z lepszych zakupów, bo podobne kosiarki, tam ma chyba szerokość koszenia 40 cm, o ile się nie mylę, podobne około 1000 trzeba dać. A tutaj mam cały system Parkside'a, także z bateriami mam, w ogóle nie mam problemu, mam chyba z 10 baterii różnych i cały ogród za jednym razem dajemy radę sobie tutaj ściąć trawę. Także tyle. Pozdrawiam. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania. Napiszcie w komentarzu, co wy myślicie o tym Parkside'zie, czy warto. Pozdrawiam.